Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie. Serdecznie gratuluję Międzynarodowemu Instytutowi Społeczeństwa Obywatelskiego pięknego jubileuszu dziesięciolecia działalności. Jedna dekada może wydawać się komuś w skali historycznej skromną liczbą, ale moim zdaniem najważniejsze jest to, że pojawiliście się w ważnym dla polskiego społeczeństwa okresie i postawiliście przed sobą niezwykle ambitne cele. Wzmocniliście tym samym korpus organizacji pozarządowych, których rolę w społeczeństwie obywatelskim można porównać chyba tylko do pracy serca w ludzkim organizmie. To one pobudzają aktywność i nadają rytm, sprawiają, że ludzie podejmują walkę o swoje prawa i angażują się w sprawy innych. To one budują też współczesną solidarność społeczną, organizują współpracę różnych środowisk i przypominają o potrzebie wspierania osób najsłabszych, wykluczonych, znajdujących się w trudnym położeniu życiowym. Także dla Rzecznika Praw Obywatelskich organizacje pozarządowe i ruchy społeczne są ogromnym wsparciem. Mają wpływ zarówno na to, czym się urząd zajmuje, jakie sprawy stają się dla niego priorytetem, jak i na to, jakie rozwiązania prawne i organizacyjne rzecznik postuluje w swoich wystąpieniach do władz publicznych. Należy też podkreślić, że od wielu lat rośnie bezpośrednie zaangażowanie organizacji pozarządowych w sam proces wyboru rzecznika, mobilizowana jest opinia publiczna i wyrażane są oczekiwania obywateli. To ogromnie cenne zjawisko wzmacniające społeczną legitymację powoływanego przez parlament rzecznika. Dlatego zarówno ja, jak i moi poprzednicy traktujemy to zaangażowanie NGO-sów z najwyższą satysfakcją i wdzięcznością. Rosnące zaufanie działa tu w obie strony. Jeśli chodzi o moje osobiste doświadczenie, to wyglądało to tak, że gdy tuż po zaprzysiężeniu w Sejmie przyjechałem do siedziby rzecznika na ulicy Długiej, na dziedzińcu powitała mnie liczna grupa przedstawicieli ruchów ulicznych i organizacji społecznych. Były kwiaty, ciepłe słowa, ale i od razu zobowiązanie do ścisłej współpracy. I tak się właśnie dzieje. Jesteśmy w stałym kontakcie, spotykamy się, rozmawiamy, zwłaszcza z inicjatywą Nasz Rzecznik, skupiającą najwięcej organizacji i aktywistów społecznych. Część działaczy stała się zresztą członkami komisji eksperckich w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich. Istnieje też mechanizm bezpośredniego przekazywania do rzecznika wyjątkowo pilnych spraw i sygnałów od obywateli. Na stronie internetowej inicjatywy Nasz Rzecznik przeczytać możemy m.in.: Chcemy poszerzać społeczne zaplecze Biura Rzecznika Praw Obywatelskich, by w przyszłości nie dopuścić do upolitycznienia ani marginalizacji instytucji, która powinna służyć ludziom. Chcemy łączyć różne podmioty społeczeństwa obywatelskiego, wspierając przy tym lokalne, oddolne inicjatywy, by zyskały większą sprawczość i skuteczność działania. Chcemy aktywnie korzystać z narzędzi i ustawowych kompetencji Rzecznika Praw Obywatelskich oraz wiedzy i doświadczenia prawniczek i prawników biura w działaniach na rzecz ludzi i środowisk, które reprezentujemy. Chcemy też angażować Rzecznika do podejmowania interwencji w sprawach obywateli, które przekładają się na rozwiązania systemowe. Myślę, Szanowni Państwo, że opisane tu zamierzenia znakomicie definiują sens i filozofię naszej współpracy. Zarówno dla NGO-sów, jak i dla Rzecznika najważniejsi są ludzie, reagowanie na ich potrzeby i pomoc w rozwiązywaniu ich problemów. Oczywiście nie sposób przytoczyć tu wszystkich spraw i interwencji, którymi wspólnie się zajmujemy. Z tych najważniejszych wspomnę tylko o walce z pandemią, pomocy uchodźcom, wspieraniu środowiska osób starszych i osób z niepełnosprawnościami, ochronie środowiska czy domaganie się wyższych standardów w ochronie zdrowia i edukacji. Na przykład ostatnio naszą szczególną troskę budzi tragiczna sytuacja dotycząca ochrony zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Proszę mi wierzyć, tych spraw jest bardzo dużo, ale niczego, co do nas dotrze, nie pozostawiamy bez reakcji. Jednocześnie, korzystając z okazji, muszę zauważyć, że niektóre postulaty kierowane do mojego urzędu przez NGO-sy nieco wykraczają poza kompetencje ustawowe rzecznika, zwłaszcza wtedy, gdy odnoszą się do bezpośrednio polityki państwa. Dlatego chciałbym zachęcić wszystkich do korzystania również z takich uprawnień przysługujących obywatelom, jak zgłaszanie petycji do Parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej czy ustawodawczej inicjatywy obywatelskiej. To bardzo ważne i powszechnie dostępne narzędzia wpływu obywateli na obowiązujący stan prawny. Szanowni Państwo, jeden z najwybitniejszych współczesnych filozofów i socjologów, Jürgen Habermas, stwierdził, że gdy mamy do czynienia z wyborem między dżumą a cholerą, nie można podejmować decyzji ponad głowami społeczeństwa. I nie jest to kwestia demokracji. Tu chodzi o godność. Warto zapamiętać te słowa Habermasa, zwłaszcza dzisiaj, gdy problemy związane z toczącą się blisko wojną i kryzysem gospodarczym często stawiają nas przed owym wyborem dżuma czy cholera. I gdy w związku z tym mnożą się pokusy władzy na różnych szczeblach, aby wiele spraw rozwiązywać na skróty, z pominięciem społecznego zaangażowania. Dlatego mój apel do NGO-sów o szczególną czujność i aktywność wszędzie tam, gdzie zagrożona może być ludzka godność czy lekceważona obywatelska podmiotowość.
Niech wzorem dla nas będzie motto gospodarza dzisiejszego spotkania, Międzynarodowego Instytutu Społeczeństwa Obywatelskiego. Razem możemy zrobić więcej. Jestem pod wrażeniem, jak mądrze i konsekwentnie Instytut wdraża tę myśl w życie. Myślę tu m.in. o imponującej rozmachem współpracy Instytutu z innymi organizacjami w kraju i za granicą, o licznych debatach wokół ważnych problemów współczesności, o zaangażowaniu w pomoc uchodźcom z Ukrainy, czy wreszcie o cyklicznych warsztatach obywatelskich w różnych miastach. I to wszystko non-profit, pro publico bono. Raz jeszcze gratuluję. Jako Rzecznik Praw Obywatelskich wyrażam też wdzięczność wszystkim osobom zaangażowanym w działania fundacji. Szczególnie dziękuję za promowanie idei społeczeństwa obywatelskiego i krzewienie postaw obywatelskich. Bardzo też liczę na rozwój współpracy naszych instytucji. Naprawdę razem możemy zrobić więcej, o wiele więcej, czego sobie i Państwu z całego serca życzę.